Szkoła jest nam bardzo potrzebna w życiu. Jest to miejsce, w którym się poznaje ludzi, jest to miejsce, w którym się rozmawia z ludźmi, jest to miejsce, gdzie budujemy sieć kontaktów. Po prostu z ludźmi gadamy, jesteśmy w stanie się czegoś nauczyć. Problem jest z systemem edukacji aktualnie, ze względu na to, że my w szkole nie uczymy się myśleć, tylko uczymy się, jak zapamiętywać rzeczy na pamięć, tylko po to, żeby przyjść na lekcję i te zapamiętane myśli zapisać na kartce papieru. Jak dla mnie to jest strasznie bez sensu. Plus jeszcze kontakty społeczne. Kontakty społeczne są fajne. Uczysz się rozmawiać z ludźmi, uczysz się mieć jakieś kontakty społeczne. Problem jest z tym, że jest gnębienie, wyzywanie, wyszydzanie i traktowanie ludzi z góry. Są po prostu grupy społeczne, które po prostu pawają do siebie nienawiścią. I problem jest w tym, że tak jest wszędzie. I w szkole, i w pracy, i tak naprawdę dorośli ludzie tak samo robią jak dzieci w podstawówce. Więc tego już nie zmienimy, ale system edukacji dałby się zmienić. Szkoda, że tam nas nie uczą po prostu komunikacji, szkoda, że tam nas nie uczą kontaktów społecznych, szkoda, że tam nas nie uczą, jak wejść w dorosłe życie, jak opłacać podatki, jak się rozliczać, jak założyć swój własny biznes, jak zacząć żyć życiem, które wy byście chcieli żyć, a nie pójść, skończyć szkołę, pójść na studia i w sumie tyle. Tyle nas uczono w szkole. To jest smutne, bo aktualnie, będąc w szkole tyle lat, ja nawet się nie nauczyłem, jak podczas tego, jak aktualnie prowadzę swój własny biznes, sporządzić umowę z kimś, żeby ona działała w świetle prawnym. Ja musiałem się tego sam nauczyć, mimo tego, że chodziłem tyle lat do szkoły, bo ludzie, którzy nas tam uczą, uczą nas tego, żeby być na garnuszku od szefa i pracować na etacie. Ja nie wiedziałem, jak sporządzić umowę z człowiekiem drugim, ChatGPT mi pomógł, plus jeszcze musiałem poczytać po prostu o prawie i tak dalej, więc ja się musiałem sam tego nauczyć. Nie wiedziałem, jak się rozliczać z podatku, nie wiedziałem, jak się rozliczać z P I T u, nie wiedziałem, jak założyć jednoosobową działalność gospodarczą. Dlaczego tego nas nie uczą w szkole? Nie mówię na poziomie podstawówki, mówię na poziomie technikum. Już wtedy zaczynacie wchodzić w dorosłe życie. Zaczynacie mieć osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia lat. Moment, w którym już powinniście myśleć o własnym biznesie, jeżeli chcecie cokolwiek zarobić pieniędzy. Wiem, że wtedy fajna jest praca na etacie, jeszcze do dwudziestego szóstego roku życia, gdzie nie odprowadzacie podatku, ale powinni was tego uczyć po prostu w szkole. Ja się musiałem sam tego nauczyć, bo w szkole tego nigdy nie było. Problemem też jest na przykład odpowiedzialność zbiorowa. Na jakiej zasadzie odpowiedzialność zbiorowa ma sens w szkole? Że dwóch uczniów sobie rozmawia w tylnej ławce, a nauczycielka odpowiedzialność zbiorową stosuje i zaczyna robić kartkówkę dla całej klasy. Dlaczego osoba, która siedziała cicho, nie odezwała się podczas tej lekcji, była grzeczna, uczyła się, ma pisać kartkówkę podczas tego przez to, że jakaś inna osoba gadała, albo że się śmiała, albo że przeszkadzała na lekcji? To jest tak straszna głupota. Tak samo na przykład dlaczego nauczyciele mają nas uczyć biznesu, gdy sami tego biznesu nie założyli, gdy sami pracują na etacie w szkole. Dla mnie to też jest głupota. I na przykład ja uwielbiałem chodzić na lekcje osób, które faktycznie w tym zawodzie pracowały i faktycznie osiągnęły sukces w tym zawodzie, po czym zostali nauczycielami tylko i wyłącznie ze względu na Chęć nauczania innych, a nie ze względu na to, żeby zarabiać i się z tego utrzymywać. Bo miałem na przykład takiego profesora z praktyk zawodowych, który pracował na naprawdę wysokim stanowisku w danej firmie, która się zajmowała właśnie tym, czego uczył, i widać w nim było pasję, widać było w nim zaangażowanie i widać było, że naprawdę się zna, widać było, że to jest ten człowiek, którego chcesz słuchać. Ale za to osoby, które były w tym zawodzie, którym nie wyszło i zostali nauczycielami tylko dlatego, że nie wyszło im w tym zawodzie, są tragicznymi nauczycielami. Po prostu, powiem to szczerze, nie wiedzą, co mówić, nie wiedzą, jak gadać z ludźmi, nie umią tej swojej zajawki przelać na tych uczniów ze względu na to, że oni sami się w tym nie zajawili. Im po prostu nie wyszło, więc zostali nauczycielami. Nie rozumiem, dlaczego na polskim uczymy się jakieś tragiczne lektury, które były napisane, nie wiem, dwieście lat temu i wiadomo, że można coś z nich wyciągnąć, tylko że nikt tego nie czyta. To jest ten problem, że jakby dali nam jakąś ciekawą książkę, którą każdy by przeczytał, to moglibyśmy się z tego czegoś nauczyć, ale nikt z tej lektury po prostu nie przeczyta. Zawsze czytamy streszczenia i tak dalej. I są uczniowie, którzy się faktycznie przygotują, przeczytają, nauczą, wyciągną coś z tego, ale to jest taka mała część, że potrzeba by było książki, która po prostu by zainteresowała większość uczniów, a nie tylko tych pojedyncze jednostki, bo wszyscy inni wezmą, przeczytają streszczenie tego, które totalnie nie będzie miało sensu, jest napisane przez inną osobę, jest napisane inaczej, inne konteksty tam są i na tej zasadzie mamy się uczyć do sprawdzianu. Z tego sprawdzianu dostajesz i tak dwa, trzy, cztery, może pięć, bo będzie prosty, ale ta ocena totalnie nie ma znaczenia. Tak samo ogólnie oceny w szkole często nie mają znaczenia, ale to już jest kwestia na inny temat. I denerwuje mnie to, i denerwuje mnie to, że w szkole uczymy się uczyć na pamięć rzeczy, a nie myśleć, bo nie myślimy w tej szkole. To jest ten problem. Przepisujemy z pamięci wszystko. Przy tablicy stoimy z pamięci. Nie uczymy się komunikacji, nie uczymy się niczego. Jesteśmy przygnębieni, jesteśmy, boimy się na tych lekcjach, bo boimy się, że nauczyciel nas weźmie do tablicy, mimo tego, że wie, że nie wiemy. I często się zdarza tak, że ten nauczyciel chce nas do tej tablicy, my mu powiemy wprost, że nie umiemy, a on i tak nas weźmie, żeby nas skompromitować przed całą klasą. A on nie wie, co mogło się wydarzyć w naszym życiu. On nie wie, czy na przykład przez te półtora tygodnia, jak was nie było w szkole, to wam się coś nie stało, nie leżeliście w szpitalu. On nie wie, co się w waszym życiu prywatnym dzieje, a i tak was weźmie, żeby was upokorzyć przed całą klasą. Nauczyciele strasznie często są zawistni, a że mają władzę, to ją wykorzystują i to też jest duży problem szkolnictwa polskiego. Wylałem emocje chyba w tym filmie. Tak mi się wydaje. Trzymajcie się. Mam nadzieję, że się widzimy w następnych odcinkach i idę montować moje poprzednie. Dzięki za wszystkie suby, dzięki za wszystkie lajki. Naprawdę doceniam. Trzymajcie się, cześć.